Dobra, spontanicznie będzie najlepiej. Właśnie zakończyliśmy wybieranie naszych zdjęć po sesji u Justyny. Sesja przebiegła bardzo fajnie, bardzo miło, tak, bardzo swobodnie, miło, ciepło.
W super atmosferze. Zdjęcia wyszły super.
Zdjęcia w ogóle są genialne, bardzo nam się podobają. Chcielibyśmy Justynę serdecznie pozdrowić i ją gorąco polecić wszystkim, bo jest to, tak, jest to bardzo ciepła osoba, która moim zdaniem pozwoliła mi na to, gdzie była to moja pierwsza sesja, otworzyć się przed kimś i pokazać, że można się uśmiechać, można zrobić to, co ktoś proponuje
Podziękować. I bardzo podziękować. Aparatem.
przed aparatem. No i też, żeby się nie zamykać na to i być takim otwartym i swobodnym przy tym wszystkim, bo chyba o to najbardziej chodzi, żeby pokazać nam swobodę bycia, tego jak się uśmiechamy, jacy potrafimy być pozytywni na co dzień.
W super sposób.
I myślę, że to Justyna potrafi wydobyć z każdego z nas.
Następne zdjęcia będą już z Dziusiem.
Tak, i następne zdjęcie na pewno przyjdziemy jeszcze raz z dzidziusiem do Justyny. Serdecznie pozdrawiamy.